Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam Was na kolejnej aurze dnia. Mamy już wtorek, 27 kwietnia 2021 roku. Moi drodzy, zapraszam Was na aurę. Jak już wiecie, dzisiaj mamy pełnię księżyca w znaku Skorpiona. Ja za chwileczkę wrócę do tej informacji. Moi drodzy, a wpierwej powiem Wam, co się tutaj w numerologii dzieje, a mianowicie dzisiejszy dzień jest pod władaniem wibracji liczby 9. No i zobaczcie, takie zakończenie, to jest zakończenie jakiegoś cyklu, zakończenie jakiegoś procesu. Warto również zerknąć na informację dotyczącą Feng Shui Zeri, co tam się na ten dzisiejszy dzień według Chińczyków dzieje. Moi drodzy, no właśnie, dziewiątka, czyli trzeba zakończać różne sprawy, które nie przyniosły nam jakiegoś oczekiwanego efektu, moi drodzy. No cóż, chyba że coś wskazuje, że może jeszcze gdzieś tam w przyszłości czymś zaowocować, no wtedy to po prostu ocalcie, tak, no pozwólcie temu ostać się, moi drodzy. Nie pozwalajcie, żeby wszelkiego rodzaju jakieś śmieci energetyczne, różne kwestie, słuchajcie, zaśmiecały, zabierały wasz cenny czas, waszą energię. Tak naprawdę, słuchajcie, czas to jest taka rzecz, której nie można odzyskać, bo no, stracony, stracony po prostu czas już nie wróci. Energię to jeszcze, jak Cię proszę, można nadbudować, ale tutaj, jeżeli chodzi o kwestię straconego czasu, no niestety nie. Moi drodzy, i właśnie warto usunąć ze swojego życia wszystko to, co jest niekorzystne, to, co zabiera czas, zabiera energię, bo trzeba robić w swoim życiu miejsce na nowe rzeczy, na nowych ludzi, na nowe doznania, na nowe relacje. Moi drodzy, powinniście znaleźć dzisiaj w sobie odwagę, szczerość i szlachetność, które pozwolą Wam właśnie zakończyć to, co już w Waszym życiu dawno przestało mieć znaczenie albo po prostu dawno przestało przynosić satysfakcję. Moi drodzy, nie wahajcie się i róbcie to, co musicie zrobić. Właśnie nie przynoszące satysfakcji sytuacje, ludzie, którzy są niczym pijaweczki, no właśnie takie wampiry energetyczne, ktoś, kto wysysa dosłownie z nas taką energetyczną krew, tak, moi drodzy, nie oferując nic w zamian, no powinien zostać zweryfikowany, oceniony i w miarę możliwości odsunięty z naszego życia. Moi drodzy, no i cóż, ze względu na to powinniśmy właśnie takich rzeczy unikać za wszelką cenę. Moi drodzy, jest bardzo dużo rzeczy w życiu do zrobienia, jest mnóstwo nowych ludzi do poznania, jest mnóstwo nowych miejsc do zobaczenia, jest mnóstwo nowych rzeczy do nauczenia się, jest mnóstwo nowych prac na przykład do wykonania, tak? Więc moi drodzy, tu no naprawdę nie ma co się zastanawiać i nad pewnymi rzeczami, że tak powiem, trząść, które no nie mają już racji bytu. Moi drodzy, traktujcie swój czas i swoją energię jako drogocenny klejnot i zadbajcie o to, żeby po prostu tego nie marnować. Moi drodzy, dziewiątka to jest idealny dzień na zrobienie wszelakich porządków w życiu. Dzięki temu będziecie mogli lepiej funkcjonować. To też jest świetny dzień na robienie porządków. Słuchajcie, porządków, takich typowych fizycznych porządków w domu. To jest naprawdę świetny dzień, w którym możecie się zabrać za takie rzeczy, powyrzucać różne rzeczy, różne przedmioty pousuwać. To jest, moi drodzy, też świetny dzień na przykład na zamknięcie niechcianej, jakiejś tam kulejącej, ciągnącej się po prostu działalności gospodarczej, moi drodzy. Tu możecie zrobić wszystko tak, żeby funkcjonowało lepiej, żeby być bardziej skutecznym, żeby być bardziej efektywnym, moi drodzy. No i kiedy tutaj na coś się już zdecydujecie, to nie idźcie na żadne kompromisy. To jest bardzo naturalna kolej rzeczy, że wszystko ma swój początek, środek, czyli taką kulminację, a również spadek i koniec, moi drodzy. I dzisiaj po prostu akurat przypada koniec tego cyklu. Moi drodzy, to jest bardzo ważna wiedza i warto ją właśnie wykorzystać w życiu codziennym. To też jest, słuchajcie, dobry dzień na przykład na zamknięcie jakiegoś kredytu czy zamknięcie jakiegoś konta, które chcielibyśmy, żeby już po prostu się gdzieś tam za nami nie ciągnęło. Świetny też dzień, słuchajcie, na przykład na złożenie dokumentów rozwodowych czy jakichś wypowiedzeń na przykład. Moi drodzy, co się będzie działo tam więcej na naszym nieboskłonie? No więc jak już wiecie, ja zacieram rączki. Aura, aura, aura księżycowa. Moi drodzy, księżyc w znaku Skorpiona, więc wszyscy jesteśmy bardzo ostrożni, jesteśmy bardzo skryci. Tutaj zaznaczają się jakieś tendencje, kocica nam tutaj przeleciała, na przykład do poszukiwania emocjonalnego bezpieczeństwa. Możemy być zazdrośni, możemy bardzo chętnie bronić swoich wartości, swoich przekonań, swojego poletka, swojego miejsca, moi drodzy. Na plan pierwszy wysuwają się tutaj emocje i nimi są też podyktowane być może z pozoru jakieś irracjonalne działania. One z pozoru dla obserwatorów mogą być troszkę irracjonalne. Wszelkiego rodzaju, moi drodzy, tajemnice, jakieś ukryte motywacje skłaniają nas tutaj do działania, a odczuwamy też dużą niechęć do zwierzania się do osób obcych. Nie ufamy obcym. Dzień tutaj raczej nie sprzyja się ubieganiu właśnie o pracę czy pierwszym wizytom, no i tym bardziej, że wibracja liczby 9, raczej dzień sprzyja, słuchajcie, zakończeniu, domykaniu pewnych spraw, właśnie szukaniu prawdy, bo dzisiaj wszelkie rozmowy poważne mają na celu przede wszystkim ujawnienie prawdy, nawet za wszelką cenę, nawet za cenę emocjonalnego bólu, moi drodzy. No i właśnie, to jest taki dzień, w którym też świetnie się tutaj mają lekarze, może bankierzy, również dziennikarze, jacyś prywatni detektywi, a również i słuchajcie, policjanci. Moi drodzy, jeśli chodzi o dietę, no to powodzeniem cieszą się potrawy, które są ostre i przyprawione octem, a organizm domaga się bardzo dużej ilości węglowodanów, no bo wiadomo, jest to w znaku wodnym, więc jeżeli woda, wody, woda, no to węglowodany. Jeśli chodzi o ubiór, no to oczywiście mimowolnie tutaj podkreślamy atrybuty płci i powodzeniem cieszy się przede wszystkim bardzo wykwintna bielizna, może ubiory jakieś z szalami, z kapturami, moi drodzy, pod którymi można się skryć, można się schować. W ciągu dnia bardzo chętnie, jeżeli jest taka możliwość, będziemy ubierali, będziemy zakładali, wybierali ciemne okulary. Jeśli chodzi o miłość, moi drodzy, to dzień tutaj sprzyja bardzo silnym emocjom i naprawdę natychmiastowemu zaspokojeniu pragnień. Mogą ujawniać się stare żale, urazy, jakieś obrazy, jakieś inne tego typu rzeczy. Mamy też tutaj dosyć dużą tendencję do zemsty, bądź jakichś emocjonalnych prób, tak? I też no, inni mogą chcieć nas tutaj emocjonalnie próbować. I to, moi drodzy, tutaj nie sprzyja raczej jakiejś radosnej i nie wiadomo jakiej wybujałej, miłosnej ekspresji. No co więcej, moi drodzy, na nieboskłonie 5:33 nad ranem opozycja Księżyca ze Słońcem, czyli co? Pełnia. To przyniesie jakieś decydujące rozstrzygnięcie, może i nerwowy nastrój, irytację i znużenie. 10:52. Słuchajcie, dzień trudny, ja o tym też mówiłam na czytaniach tygodniowych, właśnie 26, 27, to są właśnie dni bardzo takie napięte. Słuchajcie, 10:52, opozycja Księżyca z Uranem, to może spowodować duży natłok myśli. Możemy mieć jakieś nowe pomysły rozwiązania swoich problemów i możemy być naprawdę pobudzeni emocjonalnie, to Wam od razu mówię. 14:48, moi drodzy, kwadratura Księżyca z Saturnem. Tu znowu będziemy szukali, będziemy podejmowali prób znalezienia drogi do poprawy jakiejś własnej sytuacji, żeby rozliczyć popełnione błędy, nasze własne, ale też błędy tych osób, które gdzieś tam naprzeciw nas stoją, moi drodzy. 19:36 kolejna opozycja, bo tu w ogóle, wiecie, mało jest jeszcze dzisiaj opozycji, także to jeszcze nie jest ostatnia. 19:36 właśnie opozycja Księżyca z Wenus, no to znowu jakieś rozczarowania w sprawach partnerskich, jakieś dyskusje, jakieś w ogóle niesnaski partnerskie, jakieś trudności momentami z naprawą jakichś wcześniejszych błędów, więc tutaj, słuchajcie, wiele rzeczy może naprawdę trzasnąć i runąć, tam szczególnie gdzie nie ma prawdy. No jeżeli my mamy w stosunku do kogoś tutaj jakiś żal, no to ktoś może mieć problem po prostu, słuchajcie, i trudność z naprawieniem tej sytuacji, z naprawieniem tego błędu i raczej nie będziemy chcieli wybaczyć. No jeszcze o 22 Pluton rozpocznie swoją retrogradację. Pluton, który jest między innymi jednym z patronów właśnie znaku Skorpiona. I moi drodzy, 22:25, kolejna opozycja, ponieważ dzisiaj po prostu za mało było opozycji, no to jeszcze musi być kolejna. Już o 22:25 Księżyc z Merkurym wda się w opozycję i to spowoduje, że będziemy tacy skonsternowani, będziemy stać przed jakimś trudnym wyborem i mało tego, będziemy działać wbrew logice. Więc słuchajcie, dzień naprawdę z ostrym zakrętem, tak? To jest wchodzenie w ostry <laughs> zakręt dzisiaj. Także proszę zachować spokój i daleko idącą ostrożność, moi drodzy. Zresztą zachęcam Was również do zapoznania się z czytaniami tygodniowymi, które są na kanale i tam też właśnie podaję te informacje, mówię gdzie, komu, gdzie, jakiemu znakowi, w którym momencie może być troszkę ciężko i na przykład w jakiej dziedzinie. Moi drodzy, to tyle astrowstępu, a ja już teraz zapraszam na... Moi drodzy, numerologia i astrologia już jest za nami i jak powiedziałam, czas zatem właśnie zobaczyć energię z kart Tarota. Przypomnę, 27 kwietnia 2021 roku, moi drodzy, wtorek. Dzień jest pod władaniem wibracji liczby 9. Księżyc mamy w znaku Skorpiona. Dzisiaj on tam osiągnie pełnię o godzinie 5 z minutami nad ranem, tak? 5 bodajże 33, jeżeli dobrze pamiętam. Moi drodzy, dużo opozycji, jakaś tam kwadraturka po drodze, no dzień naprawdę taki z zakrętem, że tak powiem. Zachęcam Was również do zapoznania się z czytaniami tygodniowymi. Ja tam dokładnie wyjaśniam tą całą sytuację tych napiętych energii dotyczących właśnie końcówki miesiąca, moi drodzy. I w tradycyjnej astrologii dzień jest pod władaniem Marsa, więc słuchajcie, naprawdę dużo tutaj energii ognia i oczywiście woda. No i słuchajcie, ogień i woda, i albo będzie ta woda ogień gasiła, albo po prostu ogień będzie wodę podgrzewał i będzie co? Wrzenie, wrzątek, gwizdanie w gwizdek i w ogóle, w ogóle, w ogóle, słuchajcie, a łatwo się wtedy tym poparzyć, tak? Dobrze, moi drodzy, aura dnia, karta dnia. Rezonujące ze mną osoby, druga szóstka znaku zodiaku, wtorek, 27 kwietnia 2021. Wagi, skorpiony, strzelce, koziorożce, wodniki i ryby. No.
Zobaczcie, talia tasowana i przed filmem, i po zakończeniu tamtej sesji, jakby losowania dla tamtej grupy, wybierania dla tamtej grupy. Moi drodzy, słuchajcie, siódemkę buławową wybrałam również dla osób spod znaku bliźniąt, więc możecie tam się po prostu, skorpiony, może dopatrzeć, czegoś dosłuchać, może coś macie wspólnego z bliźniętami, a może po prostu trzeba zachować daleko idącą ostrożność po prostu w dyskusjach z ludźmi i plotki, tak? Bo to plotki, bliźnięta, słuchajcie, to też czasami plotki. I kartę czwórki denarów, moi drodzy, wylosowałam również dla osób, to jest tutaj dla strzelców informacja, wylosowałam tę kartę dla osób spod znaku raka, więc może macie tam coś z nimi wspólnego, tak, jakaś stałość tam. Dobrze, moi drodzy, dziewiątka kielichów to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku wagi. No i słuchajcie, moje wagi, no cóż, warto dzisiaj tutaj zająć się wszystkimi takimi sprawami, które nie przyniosły Wam spełnienia, nie przyniosły Wam zadowolenia, bo dziewiątka kielichów, moi drodzy, to jest brak spełnienia, brak zadowolenia, brak szczęścia. No i wszystkie te sprawy właśnie warto, kochani moi, tutaj uwzględnić, warto się właśnie tymi wszystkimi sprawami zająć. To wszystko też, co jakieś takie dziwne, słuchajcie, blokady emocjonalne Was buduje, tak, tworzy. Moi drodzy, co powoduje jakieś takie blokady emocjonalne, zajmijcie się tymi blokadami emocjonalnymi. Przy okazji wibracji liczby 9 właśnie warto pozakańczać te wszystkie sprawy. Jeżeli blokujecie się tutaj na partnera, bo blokujecie się z powodu jakichś emocji, więc warto też się tym zająć, zakończyć, wyjaśnić, moi drodzy. No i właśnie z powodu takiego jakiegoś troszeczkę chłodu, blokad, jakiegoś braku spełnienia, mogą się tutaj, słuchajcie, niektóre sprawy Wam tutaj troszeczkę zawalić. No i moi drodzy, no po prostu proszę tylko zweryfikować, czy to faktycznie tak jest, czy to są Wasze takie osobiste odczucia, bo czasami tak się zdarza, że my czujemy tylko, że jakaś jest blokada, a tej blokady tak naprawdę nie ma, tak, między nami, czy między współpracownikami, czy między nami a partnerem. Więc, <coughs> przepraszam. <coughs> Warto się tym, <coughs> moi drodzy, zająć. Tęsknota. Tu jest też tęsknota za czymś, za kimś, troszeczkę też takich rozmyślania o jakichś sprawach, które są nie do końca satysfakcjonujące finansowo, a więc, moi drodzy, tym się warto tutaj zająć. No i co? No słuchajcie, te rzeczy, które faktycznie Was nie satysfakcjonują, gdzie jest brak satysfakcji, możecie to dzisiaj tutaj kończyć. Ja tak widzę. No, może tutaj nastąpić taki moment eksplozji i irytacji dużej. Moi drodzy, siódemka buławowa to jest właśnie karta, którą, jak wcześniej wspomniałam, wylosowałam również dla bliźniąt, a tutaj wylosowałam ją dla osób spod znaku skorpiona. Więc słuchajcie, moje drogie skorpiony, wy się po prostu musicie tutaj dzisiaj bronić.
Przed dyskusjami, przed plotkami, jakieś argumenty, obrona, może być jakaś taka trudniejsza rozmowa dzisiaj w pracy. Musicie się też bronić właśnie, tak jak powiedziałam, przede wszystkim przed plotkami. Ja tutaj właśnie widzę w stosunku do skorpionów jakieś plotki, jakieś dziwne słowa, gadanie i tak dalej, i tak dalej, tak? Musicie sobie też dzisiaj tłumaczyć energię tego dzisiejszego dnia i to, co się dzieje troszeczkę w taki sposób niekonwencjonalny. No jest pełnia. No pełnia w waszym znaku, więc wy tutaj też czujecie duże napięcie, ale słuchajcie, łatwo wam też dzisiaj będzie się przed czymś, przed kimś bronić, bo jesteście protegowanymi dzisiejszego dnia. Po pierwsze księżyc w waszym znaku, tak, no i pełnia, więc tutaj jeżeli macie naprawdę, słuchajcie, coś takiego do załatwienia i potrzebujecie jakichś takich argumentów, potrzebujecie takich gierek, bym powiedziała, słownych, no to naprawdę sobie z tym świetnie poradzicie. Moi drodzy, oczywiście co, chcecie coś zamknąć, chcecie coś zakończyć, to też tutaj dobry plan działania, przygotowanie sobie argumentów, no bo tutaj też troszeczkę takiego jakiegoś, że tak powiem, słownego gradu od ludzi na Was może dzisiaj spaść, tak? Dobry plan działania, moi drodzy, i przede wszystkim też tłumaczymy sobie pewne rzeczy w sposób tak zwany nadprzyrodzony, metafizyczny. Wtedy wszystko będzie dobrze. Słuchajcie, czwórka denarów, moi drodzy, czwórka denarów to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku strzelca. No i strzelce też chyba widzę jakieś takie spokojne, bardziej <laughs> spokojne niż można by się spodziewać i podobnie chyba spokojne jak raki. Słuchajcie, moi drodzy, no może macie coś wspólnego z osobami spod znaku raka, więc warto się tutaj też jakby zwrócić tam do tego czytania albo sobie po prostu to jakoś tutaj uświadomić. Moi drodzy, no cóż, wy przede wszystkim też tutaj dzisiaj, moje drogie strzelce, zajmijcie się wszelkiego rodzaju jakimiś takimi swoimi zabezpieczeniami. Więc przede wszystkim będziecie się zajmować zabezpieczeniami, będziecie się zajmować tutaj jakimiś sprawami finansowymi. Będziecie się też również, moi drodzy, zajmować takimi sprawami, ja bym powiedziała, gdzie jest po prostu, i tu podobnie trochę jak dla raków, jakieś skąpstwo, skąpstwo emocjonalne, skąpstwo takie osobiste, skąpstwo finansowe, tak? Moi drodzy, będziecie może mieli ochotę skończyć z pewnymi rzeczami, skończyć właśnie z takimi, a nie innymi tematami w swoim życiu. Chociaż ja tutaj widzę na przykład dla strzelców, że strzelce powinny być dzisiaj wytrwałe, powinny być dzisiaj stanowcze, powinny się dzisiaj trzymać jakichś swoich postanowień. I to jest bardzo ważne, żebyście po prostu dzisiaj nie szalały, nie zmieniały zdania i nie pozwoliły się po prostu wyprowadzić z równowagi i gdzieś tam przesunąć na inny tor, tak? A więc tutaj po prostu jest najważniejsza, moi drodzy, stabilizacja dzisiaj u strzelców i takie zabezpieczanie samych siebie. No zobaczcie, jaki ciekawy dzisiejszy dzień. Szóstka mieczy, moi drodzy, to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku koziorożca. Koziorożce, moje drogie, przede wszystkim Wy też tutaj dzisiaj uważacie na swój stan emocjonalny, dlatego że pod wpływem emocji możecie no, dokonać różnych takich, słuchajcie, tutaj roszad. Przede wszystkim, jeżeli podejmujecie decyzję, no to podejmujcie je po prostu na podstawie takiego rozumu, spokojnie i chłodno. Jest takie powiedzenie, nie wyruszaj w trakcie sztormu na morze. Więc jeżeli czujecie taki sztorm, macie taki sztorm i po prostu tutaj emocje wami targają, więc nie wyruszajcie po prostu na pełne morze, tak, kiedy jest taki sztorm. Nie wyruszajcie. Stan emocjonalny, moi drodzy, niektórych może po prostu powodować też takie wewnętrzne zamykanie się. Wewnętrzne zamykanie się, słuchajcie, przeanalizujcie dzisiaj wszystkie swoje emocje, wszystkie wasze urazy, które właśnie powodują takie zamykanie się, trochę odchodzenie od świata, że tak powiem, żywych <laughs> dookoła nas, tak? Takie cienie, słuchajcie, proszę się zająć cieniami, dobrze? Proszę się zająć jakimiś ludzkimi cieniami, proszę się zająć tym wszystkim, co jest w waszym cieniu i proszę się zająć tym, co was w jakimś sensie troszeczkę wpycha do cienia, dobrze? Takiego życiowego. Oczywiście są tutaj koziorożce, które dużo pracują w domu. To mi się też tutaj bardzo często pokazuje na pracy online. Moi drodzy, to są koziorożce, które dużo pracują w domu i tutaj musicie też po prostu no, pewne tutaj poczynić jakieś może troszeczkę zmiany, tak? Może niektóre będą chciały zakończyć coś, może zakończyć jakieś współpracę, a może po prostu stwierdzić, że warto po prostu zamiast na przykład pracować na etacie, to jednak zająć się może jakąś własną działalnością, czymś takim, tak? Moi drodzy, no też niektóre tutaj widzę koziorożce, że będą się zastanawiały i bardzo będą intensywnie tutaj myślały nad tematem przeprowadzki, tak? Moi drodzy, przeprowadzka, że będziecie sobie chciały poszukać jakiegoś nowego miejsca, nowych obszarów, no niech to będą tylko może nowe obszary zawodowe, ale niektóre naprawdę będą chciały szukać tutaj nowych obszarów bytowania, tak? Nowych obszarów do bytowania i będziecie myślały o miejscu, w którym mogłybyście osiąść. No cóż, no pełnia, słuchajcie, no cóż, możecie zakańczać takie rzeczy. Królowa Denarów, moi drodzy, Królowa Denarów to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku wodnika. Wodniki, moje drogie, a wy też podobnie tutaj trochę jak strzelce, podobnie jak raki. Usiądziecie i będziecie się cieszyły tym, kim jesteście i co robicie. Oczywiście tutaj widzę cieszenie się ze stanu posiadania i bardzo też takie intensywne, słuchajcie, bronienie swojego stanu posiadania, swoich przekonań. To ja jestem tutaj panem czy panią swojej własnej sytuacji i bardzo będziecie chciały zachować taki stan rzeczy. Słuchajcie, moje drogie wodniki, jakieś sprawy tutaj też oczywiście będziecie musiały wyjaśnić, być może jakieś emocjonalne zadry, coś takiego, co dotyczy może waszej mamy albo po prostu macierzyństwa. Tak? Więc może są tutaj jakieś takie zadry, jakieś takie historie, jakieś takie bóle, może jakieś takie smutki, które sobie tutaj będziecie musiały, moje drogie wodniki, wyjaśnić przy okazji właśnie tego zdarzenia właśnie pełni w znaku Skorpiona. Jakieś takie, słuchajcie, bóle mogą wyłazić.
Moi drodzy, no cóż, oczywiście też niektóre tutaj sytuacje związane z jakimiś stałymi związkami, czy w ogóle z jakimś stanem posiadania, też jakieś takie żale, też jakieś takie historyjki, będzie je trzeba po prostu wyjaśnić po to, żeby móc radośnie z powrotem spojrzeć w przyszłość. Stan posiadania, dbanie dzisiaj o jakieś finanse, niewydawanie pieniędzy, nieinwestowanie. Możecie mieć ochotę zrobić jakieś zakupy, jakieś inwestycje, ale z drugiej strony będziecie się zastanawiały, czy nie trzymać pieniędzy przy sobie. Szczerze, chyba trzymajcie. Tak mi się, moi drodzy, wydaje. Zresztą w dniu o wibracji liczby 9 niczego nie kupujemy poważnego, żadnych nieruchomości, żadnych inwestycji nie czynimy, tak? Więc tylko raczej zakańczamy, więc może też tutaj możecie pozakańczać jakieś takie, słuchajcie, jakieś umowy, coś takiego, co jest za bardzo tutaj finansowo Was na przykład obciąża, tak? Stwierdzicie, że za bardzo Was obciąża finansowo. Moi drodzy, siódemka denarowa to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku ryb, a Wy ryby tutaj też po prostu powolutku, powolutku będziecie oczekiwały na rozwój sytuacji. Będziecie oczekiwały na rozwój sytuacji, to jest raz, a dwa, moje drogie ryby, no i możecie tutaj pewne sprawy przeciągać, możecie mieć troszkę problemy decyzyjne, czy coś skończyć, czy nie skończyć. Dzień o wibracji liczby 9, moi drodzy, to jest dobry dzień na zakończenie takich spraw, które już po prostu wcześniej macie przemyślane, że chcecie je zakończyć, tylko to już jest po prostu na przykład zaplanowane, tak? Czyli zakończona na przykład jakaś inwestycja, zakończamy w dniu dzisiejszym jakiś kredyt, zamykamy jakieś konto, albo po prostu na przykład zamykamy, zakończamy jakieś sprawy związane na przykład z jakąś nieudaną działalnością gospodarczą, tak? Więc to jest, moi drodzy, świetny dzień. Natomiast na kończenie czegoś pod wpływem emocji, jeszcze takich silnych, jakie dzisiaj może pełnia wywołać, a Wy jesteście też trygon, przecież tutaj wodny, to nie jest dobry pomysł, tak? Więc lepiej tutaj faktycznie troszeczkę się wstrzymać i po prostu przed podjęciem takich bardzo drastycznych decyzji pod wpływem chwili, jakichkolwiek, czy to będą decyzje, nie wiem, zrywania, zaczynania, rozpoczynania, czegokolwiek takiego, to słuchajcie, troszeczkę się tutaj wstrzymać, rozejrzeć się dookoła i dopiero później podjąć decyzję. Słuchajcie, możecie być tutaj nawet dzisiaj mieć jakieś takie kuszenie, że tak powiem, czy być kuszone. Same się możecie kusić, was może kusić, ktoś was może kusić, żeby wydać na przykład, słuchajcie, jakieś takie zasoby finansowe, które macie, tak zwane zaskórniczki, tak, tam gdzieś pochowane. No i zaskórniaki to są, <laughs> nie zaskórniki, zaskórniaki. Moi drodzy, pochowane zaskórniaki. I to może Was tutaj kusić, wydać może dzisiaj, ale dzień o wibracji liczby 9 nie jest dobrym momentem, słuchajcie, na robienie żadnych inwestycji.
Możecie tutaj się też dzisiaj bardzo intensywnie zastanawiać, czy starczy Wam jakiejś oszczędności, czy czegoś Wam wystarczy. Na pewno Wam tutaj wystarczy, spokojnie, nie szalejcie, moi drodzy. Zachowałabym tutaj na Waszym miejscu daleko idący spokój, tak? No i słuchajcie, siódemka denarów to też jest takie oczekiwanie, oczekiwanie na jakieś plony, więc może być to tutaj dzisiaj dzień właśnie oczekiwania jeszcze na coś. Oczekiwania są może takie ryby, które czują przez skórę coś, że coś się może dziwnego wydarzyć, coś takiego niefajnego, więc tutaj możecie oczekiwać, tak, na coś. Możecie tutaj na coś oczekiwać. No niektóre oczekują, nie wiem, nagrody, niektóre może oczekują kary od losu, tak więc taki właśnie dzień, słuchajcie, taki dzień takiego czekania, takiego trochę przyczajenia, kurczę, ja coś tam czuję przez tą moją rybią łuskę, tak, więc taki właśnie to może być dla Was dzionek. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego. Przede wszystkim bardzo spokojnie przetrwajcie i przeżyjcie wszyscy tę pełnię, bez nerwów, bez stresów. I zapraszam na kolejne czytanko.